When I'm lonely in the dark, I know you are with me. Yeah.
Dzisiaj mam takie danie, które nawet nie patrzę po kolei, to będzie jakieś risotto. Jakie przygotować, tylko po prostu robię według swojego, słuchajcie, mniemania. Dodałam już tutaj bakłażana, cukinię, paprykę zieloną i czerwoną cebulę. Risotto tam przypaliłam trochę, zobaczę, co się da z tego uratować. Jak nic, to będę musiała ugotować nowy ryż. No i tutaj mam jeszcze resztę rzeczy, które będę musiała dodać. Jeszcze Wam powiem coś, bo możecie być ciekawi i pytać. Już chyba nawet padły takie pytania, czy dziewczynki w szkole rozmawiają na temat wojny i tak dalej. Tak, u Lili było specjalne, że tak powiem, zebranie. Zebrała się cała szkoła, dyrektor mówił, co tam myśli nauczyciele, rozmawiali w klasach, poszerzali, że tak powiem, pytali dzieci, czy chcą porozmawiać, na jaki temat, co myślą, pozwalali dzieciom się wyrazić, co myślą. Lila mówi, że się dużo zgłaszała. Mówi, że dzieci mówiły też na temat Hitlera, porównywały tutaj, także powiem Wam, że niezłe rozmowy. Więc tak, dziewczyny rozmawiają w domu, tak samo nas pytają cały czas, rozmawiamy z nimi, nie są to żadne tabu tematy, chociaż ja jestem za tym, że tak porozmawiać, ale nie drążyć tematu, nie zamęczać dzieci, one muszą normalnie funkcjonować, nie mówić im w kółko, nie włączać co chwilę wiadomości przy dzieciach, nie prowadzić rozmów non-stop od rana do wieczora na ten temat, bo uświadamianie dzieci jak najbardziej, rozmowa jak najbardziej, otwartość na to, czy mają jakieś obawy, o czym chcą porozmawiać, o co zapytać jak najbardziej, ale nie zamęczanie psychiczne, bo to mnie męczy, słuchajcie, już jak ja na przykład dużo tego wszystkiego słucham, widzę, to ja się troszeczkę staram też odcinać. Mamy Lileczkę, dzisiaj Światowy Dzień Książki w szkole. Lila, przebrałaś się za kogo?
Where's Wally?
No, ale jesteś Wendy, tak?
No.
Gdzie jest Wally, a Lila jest Wendy. Pokaż się, wstań, jak fajnie wyglądasz.
Where's Wally?
Może tutaj pokażemy. Taką bluzeczkę. Pokazywałam Wam wcześniej czapka, okulary. Świetnie, Lila. Buciki po prostu. Fajnie, jakby miała jeszcze rajstopy w takie paski, ale nie mamy, już nie kombinowaliśmy. Podoba Ci się?
I ona ma niebieską sukienkę.
A, ona miała niebieską spódnicę, tak. Ale też jesteś świetna, Wendy. A my się zbieramy, bo zaraz nie zdążymy. Lecimy. Jak widzieliście, dzisiaj Lileczka poszła super ubrana. Przebrana jest za Wendy z Where is Wally. Bardzo fajnie wyglądała, bardzo mi się podobało, naprawdę super. Dzisiejszy dzień zleciał mi dosyć szybko, przed chwilą posprzątałam u rabusia. Już wiecie, prosiło się, trzeci dzień ulewy, deszczu. Ciężko łapać pozytywne wibracje, jak ta pogoda jest taka kiepska. No i co jeszcze chciałam Wam powiedzieć, bo siedziałam trochę na komputerze, bo okazało się, że mi z konta Hello Fresh, posiłki, które Wam pokazywałam, pobrał za następny tydzień pieniądze. No i na tyle mnie to wkurzyło, bo ja nie zaznaczałam subskrypcji i tak dalej, że wiecie, musiałam szukać na stronie. Wszystko na tych stronach jest poukrywane, tak żeby nie można było odnaleźć, żeby było ciężko. No ale udało mi się, ja płaciłam przez PayPala, więc tam zablokowałam, na czacie pisałam z kimś i powiem Wam, że tak konkretnie pisałam, że po prostu natychmiast proszę anulować subskrypcję, że w ogóle tego nie prosiłam, że chciałam spróbować jedne posiłki, że ogólnie mi one smakowały, ale jak jest taka polityka firmy, że na siłę wciskają subskrypcję, to ja dziękuję za taki układ. Wiecie, wszystko jest dobrowolne, wszystko jest dla ludzi, ale nic na siłę, naprawdę. No i słuchajcie, nie udało się jakby zupełnie cofnąć już tego, co pobrali, dlatego że to tam ileś dni wcześniej, bo to świeże posiłki, sruty tuty. No i anulowali mi tak jakby kwotę z 30 chyba funtów, czy 300 paru 19,50, czyli przyjdą te posiłki, ale zapłacę za nie naprawdę mało, więc na taki układ jeszcze mogę iść, no bo to mi się w miarę opłaca, posiłki były dobre. No, ale trochę mnie to zraziło, nie lubię takiego naciągactwa na siłę. Jeśli byłyby dobre, to może bym się jeszcze skusiła. Człowiek lubi się zastanowić, sam podejmować decyzję, a nie tak wiecie, wciskanie. No, więc trochę z tym musiałam powalczyć, ale udało się. Zaraz jadę po Lilę. Cały dzień, słuchajcie, pada, jest tak obrzydliwa ostatnio pogoda, brakuje słońca. Dobrze, że ja jeszcze się suplementuję, bo normalnie bez witaminy D to nie podchodź, że tak powiem. Idę jeszcze ogarnąć parę rzeczy, robię ten ostatni posiłek z Hello Fresha. Dzisiaj kurczak w sosie barbecue, do tego pieczone ziemniaki, do tego fasolka szparagowa z cebulką w ogóle smażone, także takie trochę dziwne, ale mam nadzieję, że będzie dobre. W sumie ogólnie jestem zadowolona. Jakby jeszcze była lepsza jakość samego mięsa, to byłabym jeszcze bardziej zadowolona. No, ale ogólnie nie jest, słuchajcie, źle. Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Powiem Wam, że dzisiaj odzyskałam energię życiową, co mnie bardzo cieszy. I sprzątam w sypialni. Korzystam z okazji, że jest trochę cieplej. Otworzyłam już okno, dlatego może być trochę głośniej. Chcę zmienić pościel, właśnie się do tego przymierzam. Wytarłam już kurze, trochę poodkurzałam, tak żeby było, wiecie, przyjemnie. Lustro też ogarnięte tam i sprzątałam przy toaletce. Przy okazji sprzątania przy toaletce przypomniało mi się, dobrze, ja tu pokażę, że kupiłam niedawno Rimmela tusz do rzęs. To był niedrogi tusz i tu jest napisane Extra Super Lash. Beznadzieja, to mało powiedziane. To w ogóle się nie nadaje. Nabiera się za dużo na szczoteczkę, rozmazuje się. No powiem Wam, że masakra. Także ten produkt, no way. Nie ma mowy, nigdy więcej, beznadzieja. No i poza tym dalej zabieram się za porządki. Przewietrzyć pokój i tak wiecie, żeby tu wpadło dużo świeżego powietrza.
Zabieram się dzisiaj, moi drodzy, za naleśniki. Skończyło mi się Hello Fresh. W każdym razie jutro przyjdzie mi kolejne zamówienie, ale po niezłych przebojach. No a dzisiaj będzie kalafior, prawdopodobnie na kolację, a teraz zaczynam smażyć naleśniki. Słuchajcie, przyszła właśnie marynarka Matysi ze szkoły i zamówiłam na 14-15 lat i Mati się śmiała, że się chyba zagalopowałam, że ona fakt jest wysoka, ale chyba nie aż tak. I śmiała się, że ta marynarka to będzie dla mnie albo dla taty jeszcze nawet bardziej. No i słuchajcie, chyba trochę miała rację, bo Mati jest szczupła. A teraz zobaczcie, ja przymierzam jej szkolną marynarkę. Okazuje się, że ona jest idealna dla mnie. Także nic mi nie pozostaje chyba tylko iść do szkoły. Ale powiem Wam, że fajna jest ta marynarka. <laughs> Naprawdę. Fajnie jest skrojona, ale może posłuży jej, słuchajcie, na dłużej. No, a ja smażę sobie naleśniki. Przez to, że mam nową, słuchajcie, patelnię, to nawet pierwszy naleśnik wyszedł idealnie i nie trzeba go wyrzucać. To już jest plus. Cześć, Rabulku. Ale ty masz leniuchowo, co? Fajnie tak poleżeć, fajnie. Dobry kotek. Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie, mamy nowy dzień. Słuchajcie, mamy godzinę prawie pierwsza już dochodzi. I zobaczcie, jaką sobie zrobiłam pyszną kawę. Już Wam pokazuję. Pyszniutka, do tego mam gorzką czekoladę, bo nie znalazłam żadnego innego fajnego batona w domu. Wszystko zostało chyba zjedzone. Patrzcie na rabusia. Taki mam, powiedz, stan, taki jestem szczęśliwy. W tle leży pudełeczko, jak widzicie. Ale fajnie, co rabuś? Jesteś szczęśliwy? Jak widzicie, rabuś jest przeszczęśliwy, relaksuje się, tak jak ja, czyli teraz przy kawie. I słuchajcie, przyszło pudełko dzisiaj, bo mam nowe zamówienie HelloFresh. Także bałam się tylko, bo wiecie, ja nigdzie nie zaznaczałam, jakie to ma być jedzenie. Nie wiedziałam nawet, o której godzinie przyjdzie. Dopiero rano dostałam informację, że w których godzinach przyjdzie ten box. Więc mówię, jak mi przyszą znowu te same posiłki, no to trochę słabo, bo to będzie takie monotematyczne dla nas jedzenie drugi tydzień tego samego. Ale słuchajcie, tak nie było. Przyszła dzisiaj ta paczka. Jeden posiłek się prawie powtarza, ma trochę inne składniki, ale reszta to są inne posiłki. Też będzie raz posiłek z kurczakiem, raz z wieprzowiną, raz z wołowiną i raz chyba wegetariański. No, tak to wygląda, także będziemy dalej gotować i dalej testować. I tyle z tego, co chciałam Wam powiedzieć. Też byłam przed chwilą na Carbudzie, byliśmy z Arturem. I słuchajcie, wyrwałam, to tak jakby w Caritasie, wiecie, to tak się człowiek cieszy, jakby kupił, że tak powiem, w Caritasie, w Lumpeksie. Więc wyrwałam kamizelkę beżową, chciałam kupić sobie, kupiłam niedawno czarną, którą noszę ja i nawet lila czasami.
Tylko ta czarna jest taka bardziej dopasowana, zależało mi na trochę szerszej. I słuchajcie, szłam przez Carbuda, patrzę, jest beżowa, była tam troszeczkę przybrudzona, ale już wszystko wrzuciłam do pralki. I jest ona w kolorze beżowym, normalnie z kapturem. Mam nadzieję, że tam się wszystko, wiecie, fajnie dopierze. I jest to rozmiar L-ka, czyli będzie taka fajna, szersza, tak na jakiej mi zależało. I szłam dalej i mówię do Artura, że niedawno zamówienie przyszło z Shein i że chciałam beżowe spodnie, ale są na mnie za małe i one pójdą do Matysi. No, a ja dalej, że tak powiem, szukam beżowych, fajnych spodni. Idę, idę i patrzę, wiszą na wieszaku z metką z Primarka, cena na nich 17 funtów, a pani je sprzedała nowe za 3 funty. I ja je od razu kupiłam, zobaczyłam, że jest rozmiar, który powinien być na mnie dobry. Nie ósemka, tylko dziesiątka, bo to wiecie, dżinsy to lepiej wziąć nawet większe, wygodniej będzie mi. No, więc kupiłam sobie takie dzwony z rozporkami, że tak powiem, po boku, w kolorze beżowym do kamizelki, idealne. Także takie łupy z Carbuda dzisiaj. No, nic więcej nie kupiliśmy. I powiem Wam, że było tak zimno, mimo to, że wychodzi słoneczko dzisiaj, że ma być do 8 stopni, to taki jest zimny wiatr, że po prostu nie dało się wytrzymać. Bez czapki marzły mi tak uszy, że myślałam, że mi odpadną. Naprawdę było bardzo, bardzo zimno. Ja wypiję teraz kawę, idę z Matysią nagrać Shein. Nie wiem, czy ono będzie w tym materiale we vlogu, czy w osobnym filmie. Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Witam Was. Mamy dzisiaj niedzielę. My wybieramy się już za niecałą godzinkę, za 49 minut do rodzinki. Jedziemy do Jasia na urodziny. I przyjechałam szybciutko jeszcze kupić kartkę urodzinową, bo się okazało, że jej nie mamy. Więc szybciutko, wiecie, jeszcze zakupy od rana w biegu, ale fajnie, bo ruszymy się troszeczkę, spędzimy czas z rodzinką, także super. Widzę, że miga, miga bateria, więc nie przedłużam. Ciężko było zaparkować, dzisiaj niedziela, całe parkingi pełne, ale udało się. Stoję całkiem nieźle, no i widzimy się później. My już jesteśmy w drodze na urodziny do Jasia. Mamy tutaj prezent. Może nawet Wam powiemy co. Mamy taką czarną bluzę z kapturem z Naruto, którą musieliśmy w ogóle zamówić już, ojej, ze 3 tygodnie temu, żeby do nas przyszła, bo w sklepach takich po prostu nie ma, trzeba zamawiać online. A chcieliśmy, żeby Janek miał to, co lubi. Do tego ma całą paczkę takich małych sneakersów, no i kartkę, którą właśnie dziewczyny wypisywały, którą kupiłam. Mówiłam Wam, że jadę po kartkę.
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home.
Cześć moi drodzy, Jestem przy ruchliwej ulicy, witam Was z rana w poniedziałek. Idę do, wydawałoby się, że Lidla, ale nie. Idę do Home Bargains, bo chcę zobaczyć, czy są balony. Szukam różowych balonów i różowych dodatków, ale to Wam za chwilę wytłumaczę dlaczego. I słuchajcie, z rana zawieźliśmy Lilę z Arturem i chciałam przyjechać właśnie kupić rolki też, ale nie wiem, czy dostanę od kota, żeby odkłaczać. I słuchajcie, też przyjechałam po balony. Artur pojechał teraz do wulkanizatora, ponieważ nie mogłam odkręcić, że tak powiem, wentyla i napompować koło. Okazało się, że już jest na tyle też koło zniszczone, że trzeba było wymienić całą oponę. Także super z rana. Jestem właśnie, moi drodzy, w Morrisonie i właśnie przeglądam rzeczy. Zobaczyłam takie fajne do powieszenia kule. No i szukam jakichś różowych. Jeszcze nie mogę znaleźć za bardzo z napisem Girls. No, ale szukam dalej. O, potrzebuję coś takiego, ale różowego. A tu mamy srebrne. No dobra, jesteśmy w domu. Słuchajcie, wczoraj byliśmy na urodzinach u Jasia, było bardzo fajnie. I też zbliża się wielkimi krokami zaplanowana od 2 miesięcy babska imprezka u mnie. Także z okazji Dnia Kobiet zaprosiłam dziewczyny. Jeszcze muszę w ogóle do nich napisać i pouzgadniamy wszystko. W każdym razie dziewczyny przyjadą do mnie i tatuś zabiera dziewczynki, jadą sobie gdzieś tam do rodzinki, będą sobie tatusiowie z dziećmi, a my tutaj będziemy z dziewczynami urzędować. I stwierdziłam, że takim tematem przewodnim tej imprezy, oprócz świetnej zabawy, będzie kolor różowy. Ja osobiście koloru różowego nie lubię, ale wydaje mi się, że to jest taki babski kolor i że wiele kobiet go lubi i że tak troszeczkę dla żartów, bo pewnie już nigdy więcej żadnej różowej imprezy nie zrobię, więc tak pomyślałam. I chcę poprosić dziewczyny, żeby każda jakiś miała akcent różowy, albo koszulkę, albo leginsy, albo opaskę, czapeczkę, nie wiem, cokolwiek, makijaż, okulary i żeby była na różowo. Kupiłam trochę różowych rzeczy, też nie chcę za dużo, wiecie, w to inwestować, nie wiadomo ile, ale już się trochę nakręciłam i chcę zrobić trochę takich dodatków różowych, jakieś balony i tak dalej, i tak dalej. Też robimy tak, że każda coś przygotuje na tą imprezę. Ja serwuję od siebie jakieś danie na ciepło albo zamówię pizzę, żebym mogła też się poczuć tak, wiecie, kobieco, że nie muszę siedzieć w garach. Więc albo zamówię pizzę, albo zrobię coś na ciepło. Dziewczyny chcę, żeby u mnie przenocowały, I oczywiście rano śniadanko serwuję od siebie. No, a resztę to każda coś tam, wiecie, przyniesie, także wspólnymi siłami będzie świetna impreza. Mam nadzieję. Pokażę Wam, co kupiłam. Znalazłam takie fajne talerzyczki, może do jakiegoś ciasta, różowe serca. Kupiłam takie, nie wiem jak to się w ogóle nazywa, dekoracje, takie bomby dekoracyjne do powieszenia, różowa, fioletowa i jasna różowa, to też fajnie będzie wyglądało. Nie udało mi się znaleźć balonu takiego połączonego z napisem Girls, ani balonu Party, Let's Party, żeby był w kolorze różowym. Były srebrne i bardzo przebrane rzeczy. Ale słuchajcie, zobaczcie, co dorwałam. Dorwałam takie różowe, to jest napisane, że to jest taka na lato po prostu wersja i kupiłam tyle, ile będzie dziewczyn, tyle kupiłam różowych kielichów. Dalej kupiłam popcorny słone, dlatego w niebieskim opakowaniu, bo reszta były wszystkie słodkie w sklepie, ja słodkich nie lubię i wzięłam 4 opakowania. Tak Wam pokazuję pojedyncze albo po dwie rzeczy, no bo bez sensu wszystko wyjmować. Następnie, no właśnie, jedyny balon, jaki mi się udało fajny znaleźć kobiecy, różowy, to były takie usta, także taki balon będzie. I planuję dla każdej z dziewczyn mieć przygotowaną maseczkę i na wejście w tych kieliszkach zaserwować szampana różowego i każda dostanie taką, wiecie, maseczkę imprezową. Kupiłam też witaminę C do rozpuszczania. Udało mi się dorwać gliskur do włosów, wiecie, do pryskania. Ja bardzo lubię ten, to jest konditioner, taki ekspresowy właśnie. Te większe waciki, używam mniejszych i większych na przemian, wolę większe, ale mniejsze też używam. Co my mamy? Dalej kupiłam takie rose gold słomki. Następnie różowe, takie ładne serwetki na stół i maseczki. Tutaj mam z flamingiem na przykład. Tam wcześniej była bananowa. Jeszcze dorwałam jakąś, o, taką. I zobaczcie, co też znalazłam. To jest paletka, highlighter i chcę ją po prostu wypróbować. Takie kolory. Spodobała mi się. Stwierdziłam, że no, zobaczymy, co to ciekawego jest. Taką wielką rolkę, nie ma małych rolek, więc taką wielką rolkę do, wiecie, do odkłaczania nawet łóżek, różnych rzeczy, po prostu można dywan, ubrania, co chcecie. Małych niestety nie było. Tu jeszcze mam te popcorny i jeszcze zobaczyłam taką fajną butelkę, to jest taki 5,5%, to nawet nie jest szampan, no taki pewnie, no coś jak szampon, boże, szampon.
Cosmopolitan, Berry. Zobaczymy. Takie po prostu coś. I wzięłam też opakowanie, bo były w dobrej cenie 7 Daysów. Takie widzicie mniejsze w środku i jeszcze jajka. I to są wszystkie zakupy. No moi drodzy, ubrałam się w strój do ćwiczeń, ale nie udało mi się poćwiczyć. Także lipa trochę, no ale wiecie, robiłam inne rzeczy. Piękna pogoda, słoneczko wyszło, chce się żyć, ale to widziałam w prognozie, że tylko dzisiaj to słońce, a następne dni znowu deszczowe, także lipa. No dobra, ja nie będę się tu z Wami rozgadywać, bo muszę naprawdę robić ten obiad, bo jeszcze jadę odebrać Lilę, wywiesić pranie. Godziny, słuchajcie, uciekają mi dzisiaj strasznie.
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change.